Dzień dobry Państwu, witamy z Drogi Dębińskiej na konferencji prasowej z udziałem trenera Warty Poznań, pana Piotra Tworka.
Dzień dobry.
Mamy do odrobienia zaległości z szóstej kolejki P K O Ekstraklasy. W poniedziałek Warta Poznań zmierzy się z Legią Warszawa. Mecz o godzinie osiemnastej w Grodzisku Wielkopolskim. Przysłali Państwo kilkanaście pytań, które teraz odczytam. Pytania są kierowane właśnie do trenera. Możemy rozpoczynać. Jako pierwszy pytania zadaje redaktor Radosław Nawrot z Gazety Wyborczej. Panie trenerze, dogrywka w Ostródzie to chyba nie był najlepszy pomysł przed Legią.
<laughs> No, w ogóle nie myśleliśmy o tym, żeby grać, także to nie był nasz pomysł, może tak do końca. W każdym razie stało się faktem, że mecz rozstrzygnęliśmy po dodatkowych trzydziestu minutach. Najważniejsze, że cel osiągnęliśmy, natomiast teraz do meczu tak naprawdę został nam tylko dzisiejszy trening i jutrzejszy dzień. Myślę, że nawet grając te trzydzieści minut przed Legią to nie będzie miało dużego znaczenia, ponieważ motywacja i, i, i świadomość, że, że gra się z takim przeciwnikiem będzie większa niż, niż myślenie o zmęczeniu.
Na początku października Legia miała problemy, a Warta właśnie wygrała pierwszy mecz i urosła. Mówiło się, że to wielka i rzadka okazja do wygranej Beniaminka nad mistrzem. A jak jest teraz?
No my gdybaliśmy w tamtym okresie, że, że to byłaby duża szansa, zważywszy na fakt, że, że faktycznie my po Wiśle Płock byliśmy usatysfakcjonowani zwycięstwem, trzema bramkami. Legia miała swój mały kryzys. Natomiast tak de facto też nie można byłoby zakładać, że wtedy moglibyśmy sobie spokojnie z Legią poradzić, bo tak i na pewno i wyłącznie rozstrzygnęłoby boisko. Nie myślimy już o tamtym czasie, skupiamy się teraz na teraźniejszości i teraz chcemy ten mecz jutrzejszy tak zagrać, żebyśmy mogli być z siebie zadowoleni, żebyśmy do samego końca pracowali na korzystny wynik.
Dziękuję. Redaktor Grzegorz Hałasik, Polskie Radio Poznań. Dzień dobry, panie trenerze. Jak zespół wygląda fizycznie? Chodzi o piłkarzy, którzy wracają po chorobach oraz o krótki czas między meczem w piątek a jutrzejszym.
No, wygląda zespół coraz lepiej. Mówimy o zawodnikach, którzy, bo na, na ten temat jest to pytanie, którzy wracają po chorobie. Łukasz, Bartek Kieliba, Adrian Lis, Michał Jakubowski. Już nie widać śladów ich absencji czy, czy ich czasie właśnie po, po chorobie. W ostatnim meczu zagrali w Pucharze Polski. Jestem z nich zadowolony, także myślę, że, że tutaj nie będzie śladu, jeżeli chodzi o, o, o ten okres, który, z który, w którym nie mogłem z nich skorzystać.
Drugie pytanie. Czy pana zdaniem Warta i Legia to będą jutro inne zespoły niż to by było miesiąc temu, gdy mecz odwołano? Czy ten czas zmienił coś w obu drużynach?
Myślę, że to będą inne zespoły, bo, bo dla nas ten okres był dziwny, trudny. Fakt, że się już pozbieraliśmy po tym, po tym czasie, to nie znaczy, że, że jesteśmy w optymalnej może dyspozycji, ponieważ pokonując te problemy, które mieliśmy w tamtym okresie czasu, mówimy o kowida, no doszły nam kolejne problemy, a więc no zawsze, zawsze coś się dzieje takiego, co nie pozwala spać spokojnie. Natomiast śledząc Legię, też widzimy, że są też problemy. Nie zagra Remi, nie, prawdopodobnie nie zagra Kante, Kapustka dopiero wraca po kontuzji, także no każdy zespół ma swoje, swoje drobne rzeczy, z którymi musi się zmagać. Natomiast od momentu, gdy sędzia zagwiżdże na boisku, myślę, że nikt nie będzie na to zwracał uwagi, każdy będzie na boisku dawał z siebie wszystko. My jesteśmy przyzwyczajeni do drobnych problemów, w cudzysłowie oczywiście drobnych. Zawsze mamy tak, że, że, że nam się nie, nie układa tak, jakbyśmy sobie to życzyli. Natomiast przyzwyczajeni jesteśmy do pokonywania tych trudności. Jakie by one nie były, na pewno jutro będziemy myśleć tylko i wyłącznie o przeciwniku i o zwycięstwie.
Dziękuję. Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Witam trenerze. Czy Pana zdaniem Legia obecnie jest mocniejsza niż miesiąc temu, kiedy to pierwotnie mieliście z nią zagrać?
Na pewno w Legii się troszeczkę uspokoiło, ponieważ ten okres, yy, gdy ten miesiąc temu, gdy mieliśmy grać, to wiemy, że Legia wtedy była poddawana ogromnej ocenie i krytyce po, po meczach z Karabachem. Było gorąco i, i to mogło troszeczkę nam pomóc w tamtym okresie czasu, myśląc o, o meczu tym, który jest teraz przełożony. Ten miesiąc czasu na pewno trenerowi Czesławowi Michniewiczowi pozwolił na dalsze poznanie, czy lepsze poznanie zespołu, zespołu i, i wprowadzenie swojej wizji, swojej, swojego pomysłu na grę, co było już widać w meczu z Pogonią Szczecin. My, zważywszy na fakt, że, że ten okres też mieliśmy taki dosyć burzliwy, cieszymy się, że, że do tego meczu jutro dojdzie i, i że możemy przystąpić w większym gronie, bo już mam ponad dwudziestu zawodników na treningu, a więc, a więc jesteśmy, jesteśmy zespołem, który, który niezależnie czy to będzie grała Legia, czy to będzie kolejny przeciwnik, będziemy musieli podołać wyzwaniu i, i grać na miarę swoich możliwości, a w tym meczu myślę, że, że dołożymy jeszcze więcej procent, bo, no bo to jest taki mecz, który, który myślę, że swojego zespołu nie będę musiał dużo motywować.
Dziękuję też o sytuację kadrową. Pyta redaktor Sławomir Lechna z naszego Głosu Poznańskiego. Jak fakt rozegrania w piątek dogrywki wpłynął na aktualną dyspozycję fizyczną zawodników Warty oraz czy wszyscy podstawowi piłkarze są zdrowi i będą do Pana dyspozycji w poniedziałek?
Nie zagra na pewno Aleks Ławniczak, nie zagra Mariusz Rybicki. To są to dwie osoby, które w ostatnim czasie złapały nam kontuzję. Nie mówię już o Kopczyńskim, nie mówię o, o Fiedosowiczu, Nikodemie, ponieważ oni mieli wcześniej urazy. Poza tym mam wszystkich zawodników do dyspozycji. Natomiast my tak mówimy o, o, o tym meczu piątkowym, że, że go graliśmy. Proszę zauważyć, że ja wykorzystałem pięć zmian. Najwięcej zawodnicy, którzy grali po sto dwadzieścia minut, to, to, to były jednostki, a więc a znając ich organizmy i, i, i szybkość regenerowania się, jestem na sto procent przekonany, że będą do, do dyspozycji w stu procentach i, i w poniedziałek nie będzie po nich widać zmęczenia. Natomiast zawodnicy, którzy grali w większości po pięćdziesięciu sześćdziesięciu minutach, byli zmieniani, a więc to nie jest taki wielki też problem, jaki można gdzieś sobie wyobrazić. Natomiast no fakt faktem, że, że podróż dodatkowa i, i, i zarwana noc to, to mogło troszeczkę nas wybić z rytmu, ale zawodnicy czasami lubią i wolą grać co, co dwa, trzy dni. I ja uważam, że, że mój zespół, który jutro zobaczymy na boisku, nawet gdy będą momenty kryzysu, będą momenty zmęczenia, będzie dawał z przysłowia wątrobę.
Dziękuję. Teraz dwa pytania. Redaktor Jakub Treć, Przegląd Sportowy, który też właśnie pyta o ten mecz w Ostródzie. Czy fakt grania meczu pucharowego w piątek w przeciwieństwie do Legii może się okazać kluczowy?
Nie chciałbym już mieć od razu tłumaczenia, że graliśmy w Pucharze Polski i to mogło mieć wpływ i, i jakieś znaczenie przeciwko zespołowi, wielokrotnemu mistrzowi Polski. Wygraliśmy, cieszymy się z Pucharu Polski, ten mecz zamykamy, zamknęliśmy go już wczoraj. Teraz mamy kolejny mecz i, i musimy zrobić wszystko, żeby do tego meczu przystąpić jak najlepiej tylko będziemy mogli, a więc świadomość pracy na maksymalnych obrotach do samego końca meczu, do ostatniego gwizdka, ale i świadomość gry, bo o tym w ogóle nie mówimy, tylko cały czas mówimy o zmęczeniu, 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 ale my musimy wiedzieć, że w meczu z Legią my musimy zagrać na maksimum swoich umiejętności piłkarskich, bo tutaj, gdy będziemy popełniać proste błędy indywidualne, gdy nie będziemy wykorzystywać sytuacji, ale wierzę w stu procentach, że takie sytuacje się stworzą, to będzie ciężko o, o zwycięstwo, a, a tylko i wyłącznie taki cel przed swoim zespołem kładę.
Mamy analizę Legii Warszawa, wiemy, w których fragmentach są mocni, ale też wiemy, że, że z Legią można stworzyć sytuacje bramkowe, bo i Pogoń stwarzała, i, i Cracovia stwarzała, i, i Zagłębie Lubin miała swoje sytuacje, także uważam, że oprócz przygotowania motorycznego, siłowego, biegowego, na pewno w większości będą odgrywały indywidualności, indywidualne przygotowania techniczno-taktyczne i, i, i taktyka na ten mecz, yy, którą zawodnicy poznają na odprawie jutrzejszej.
Drugie pytanie. W Grodzisku Wielkopolskim Warta nie zdobyła w tym sezonie jeszcze bramki. W meczach z Piastem i z Górnikiem zespół nie stwarzał sobie wielu klarownych okazji pod bramką rywali. Za to na wyjeździe Warta prezentuje się dużo lepiej. Skąd Pańskim zdaniem taka różnica? Oczywiście poza klasą rywali w spotkaniach u siebie.
No może i faktycznie, bo każdy rywal jest inny i z każdym rywalem inaczej się gra. Mieliśmy ostatnio przekrój naszych przeciwników, którzy w różnym ustawieniu i taktycznym grali, i w różny, różny mieli pomysł na, na grę. Może tak przysłowiowo mówi się, że, że łatwiej się gra na wyjeździe, ponieważ gra się z kontry, czy gra się bardziej zachowawczo. My na wyjeździe może więcej stwarzamy sobie tych sytuacji bramkowych, ponieważ może inaczej rywal do nas podchodzi, grając u siebie, zważywszy na fakt, że jesteśmy beniaminkiem i, i, i przeciwnik u siebie bardziej chce może otwierać, bardziej chce dominować, a więc te odległości, te, te miejsca, w których y, moi piłkarze posyłają piłkę, są większe i, i może łatwiej, i może więcej o sytuacje bramkowe. Natomiast już y, jest to kolejna y, kolejka, y, w której gramy i, i powoli zespoły wiedzą, że, że z Wartą gra się dosyć trudno, jeżeli chodzi o przełamanie naszej defensywy, a więc y, też różne pomysły mają na nas przeciwnicy i nierzadko też próbują grać w takim stricte defensywnym ustawieniu, co, co mieliśmy przykład i w Pucharze Polski, a, a też i z Górnikiem Zabrze, który w drugiej połowie cofnął i, i bronił dostępu do swojej bramki, a, a my nie mogliśmy stworzyć sobie więcej sytuacji yy, bramkowych niż, niż Górnik. Natomiast, natomiast w każdym meczu robimy wszystko, w każdym treningu robimy wszystko, żeby te sytuacje yy, stwarzać w meczu i, i uważam, że w jutrzejszym meczu na pewno one się znajdą.
Dziękuję. Teraz będą dwa pytania, w których padną konkretne nazwiska. Jakub Kawecki, Ultras Warta. Panie trenerze, jak wygląda forma fizyczna Bartosza Kieliby i Michała Jakubowskiego po meczu w Pucharze Polski? Czy będą gotowi do gry w meczu z Legią od pierwszej minuty?
No zdecydowanie ta forma jest ich już w porządku. Bartek zagrał sto dwadzieścia minut, zagrał na bardzo dobrym poziomie i, i, i znów mieliśmy w swoich szeregach kapitana i, i ostoję defensywy, bo na boisku cały zespół to odczuwał. Ja jestem niezmiernie zadowolony z powrotu Bartka Kieliby i, i oby takie Przypadłości, jakie, jakie miał ostatnio, już go nie, nie dotyczyły, bo, bo wiemy, że Bartek to jest mocna, to jest ostoja naszej defensywy, to jest mocny środek obrony i, i ogromny charakter, poświęcenie i, i dobry duch zespołu. Michał Jakubowski z racji może też pozycji troszeczkę, troszeczkę bardziej, gdzie pracuje w, o charakterze szybkościowym, wytrzymałości szybkościowej, jeszcze nie jest w stu procentach, natomiast na pewno, na pewno z Michała będę musiał i będę mógł korzystać w tym meczu, bo, bo mam dwóch zawodników na, na obecną chwilę na boku pomocy jego i tylko Mario Rodrigueza, więc tutaj nawet gdy Michał nie będzie w stanie, to będzie musiał, także nie ma innej opcji. Ale w każdym tygodniu czy w każdym treningu ci zawodnicy na pewno te, te swoje umiejętności, możliwości będą poprawiać.
Teraz Kacper Bagrowski, Gazeta Studencka Fenestra. W ostatnich trzech spotkaniach Warty oglądaliśmy na boisku Roberta Iwanowa. Jak trener ocenia jego postawę w tych spotkaniach? Czy zdaniem trenera zaprezentował się na tyle dobrze, aby myśleć o stałej rotacji między Kielibą, Ławniczakiem i właśnie Iwanowem? Czy jednak zdrowa para Kieł, Kieliba-Ławniczak jest nie do rozbicia?
No to jest bardzo trudne pytanie, na które jednoznacznie nie mogę odpowiedzieć, ponieważ yy, to jest ocena piłkarzy, którą, którą jeżeli miałbym podawać, to na pewno, na pewno najpierw do nich, a później gdzieś w gronie naszych trenerów i, i, i tutaj w klubie. Natomiast mogę ocenić generalnie, nie porównując Roberta do, do moich piłkarzy, ale jego grę, to jest zupełnie inny typ obrońcy niż ten, który, do którego my przyzwyczajamy naszych kibiców. To jest zawodnik, który, który cechuje się takim spokojem, wprowadzeniem piłki, mniej może szybkościowo, mniej, mniej waleczny, bo, bo za takich uważam Aleksa i Bartka Kielibę. Natomiast trójka tych środkowych obrońców to jest, to jest mój pomysł na, na, na tą parę defensywną i, i w zależności od tego, jak będzie się układał mecz, czy, czy w sytuacjach newralgicznych, no będę, będę musiał z nich tylko korzystać, ponieważ, ponieważ no, z innych nie będę mógł, bo mam tylko, tylko ten wybór, a więc tutaj każdy z nich, kto będzie na, kto będzie miał najlepszy, najlepszą dyspozycję, kto będzie najlepiej się prezentował, będzie grał.
Dziękuję. I na koniec mamy dwa pytania od redaktora Pawła Jonika z telewizji W T K. Panie trenerze, dzień dobry. Czy czujecie już w drużynie atmosferę wielkiego piłkarskiego święta przed meczem z Legią?
No na pewno. Na pewno, może tak to nie widać w zespole, że są tylko rozmowy o Legii, ale, ale podświadomie wiemy, że, że gramy z zespołem, który No jakby nie patrząc, no jest mistrzem Polski wielokrotnym, gra na dobrym poziomie, ma w swoim szeregu, w swoich szeregach indywidualności piłkarskie. Ja jestem ciekaw, jak, jak moi zawodnicy na tle tego rywala będą się prezentować, bo o zaangażowanie i o wolę walki jestem spokojny. Natomiast no tutaj to już będą wyolbrzymione nasze albo umiejętności, albo i nasze problemy, ponieważ na tle takiego rywala no, będziemy mogli widzieć o swojej sile, będziemy mogli wiedzieć więcej o swojej możliwości, o swoich możliwościach, o swojej sile, no bo, bo myślę, że, że no w takim meczu, w takim meczu no, pewne sytuacje, czy pewne rzeczy, pewne rzeczy, które nam się wydaje, że, że mamy ok, mogą zupełnie być inaczej odbierane, ale z drugiej strony jestem też przekonany, że, że w takim meczu zawodnicy dadzą z siebie więcej jeszcze niż potrafią, a więc swoje umiejętności wywindują na najwyższy poziom i na to liczę, na to czekam i, i w to wierzę, ponieważ znam swój zespół i wiem, że, że w chwilach takich właśnie jak ta, która teraz jest przed nami, potrafi wznieść się na, na wyżyny, bo już dawał takie wcześniej sygnały.
Ostatnie pytanie. Tutaj mamy odniesienie do historii. Po raz ostatni Warta grała z Legią w lidze jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Tamto spotkanie zakończyło się wygraną Zielonych jeden do zera. Nad czym planujecie, na czym planujecie oprzeć swoją grę, by być może powtórzyć osiągnięcia sprzed dwudziestu pięciu lat?
Hmm. dziewięćdziesiąty piąty rok. Ja miałem dwadzieścia lat w tym czasie, to, to, to szmat czasu, piętnaście, dwadzieścia pięć lat temu. No na pewno, na pewno znamy historię tego meczu i, i Legia, która czy Warta może w tamtym okresie czasu, która no, pamiętała się po dolnych rejonach tabeli, zrobiła niesamowitą niespodziankę i urwała punkty Legii Warszawa. No to pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych na boisku i, i ja bym wiele dał i życzył, żebyśmy powtórzyli ten wynik. A na czym będziemy opierać, no to, to jutro, jutro myślę, że na boisku pokażemy, bo mamy pomysł na Legię, mamy plan, żeby rozmontować też Legię i jestem przekonany i wierzę, że nam to się uda, ponieważ generalnie grając z zespołami markowymi, dobrymi zespołami, my myślę, że podchodzimy do tych, do tych spotkań zupełnie inaczej niż z takimi, gdzie, gdzie może jesteśmy równorzędnymi zespołami, czy, czy w roli faworyta. My wolimy grać z takimi przeciwnikami, a więc jutro liczę na, na dobrą dyspozycję, na dobre widowisko na boisku.
Dziękuję, aby tak było. Dziękuję już panu trenerowi za, za odpowiedzi, za udział w konferencji, państwu też za przesłane pytania, mimo nietypowej, nietypowego terminu, za to, że byliście z nami. Dziękujemy serdecznie i pozdrawiamy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.